Dzień dobry. Drodzy Państwo, dzisiaj spotykam się z Państwem w związku z projektem uchwały, który w ostatnim czasie pojawił się w przestrzeni publicznej. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na ten projekt, żebyście się zainteresowali. Ten filmik ma głównie za zadanie na celu właśnie zwrócenie Państwa uwagi na sprawy, które tak naprawdę dotyczą każdego Polaka. O czym mówię? Mówię o projekcie uchwały Rady Ministrów w sprawie przyjęcia dokumentu Krajowa Strategia Przeciwdziałania Antysemityzmowi i Wspierania Życia Żydowskiego na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Tak, drodzy Państwo, nie przesłyszeliście się. Między innymi projekt wspierania życia żydowskiego na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Yy, tutaj dla mnie, kiedy zetknąłem się z tym projektem, od razu no, pojawiło się w głowie wiele wątpliwości i zacząłem się zastanawiać, w jakim celu ten projekt powstał. No i takie są moje pierwsze przemyślenia, pierwsze wnioski, że jest to projekt skierowany ewidentnie w Polaków. Projekt, który ma ograniczyć negatywne wypowiedzi na to, co robi państwo Izrael, na wszystkie działania, które z punktu widzenia człowieka są niegodziwe i karygodne. Mam tutaj na myśli ludobójstwo, które w tej chwili odbywa się w strefie Gazy, gdzie bezbronni Palestyńczycy są mordowani, gdzie y, pomoc humanitarna nie może dotrzeć, nie można tym ludziom w żaden sposób pomóc, dlatego że państwo Izrael nie zezwala. Był nawet przypadek ostrzelania, zaatakowania konwoju z pomocą humanitarną, gdzie również właśnie zginął polski wolontariusz jadący w tym konwoju humanitarnym.
Żydzi nie poczuwają się do tego, że, żeby przeprosić. Żydzi nie poczuwają się do tego, żeby umożliwić ratowanie ludności cywilnej. Dokonuje się tam y, wyniszczenie na skalę niewyobrażalną. I teraz, drodzy Państwo, z tej perspektywy, w świetle tych wydarzeń, które obserwujemy, jakie, jakie mamy w tej chwili na świecie, powstaje projekt uchwały dla Polaków. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek tutaj staje na czele zespołu, który będzie dyscyplinował Polaków. Będzie dyscyplinował Polaków, żeby przypadkiem nie ważyli się powiedzieć czegoś złego o Żydach. I druga część tego projektu właśnie, która jest dla mnie również kontrowersyjna i nie do przyjęcia. Wspieranie życia żydowskiego. Wspieranie życia żydowskiego w Polsce. Drodzy Państwo, czy w Polsce ma dobrze się żyć Polakom? Czy w Polsce mamy my, Polacy, budować swoją, swój dobrobyt, rozwijać się? Czy my mamy myśleć o rozwoju narodowo, narodowości żydowskiej? I tutaj, szanowni Państwo, chciałbym przeczytać kilka punktów z tego projektu. Projekt, mam tutaj przed sobą projekt wydrukowany. On ma objętość czterech stron A cztery. W opisie filmu zostawię, zostawię link do strony rządowej, gdzie można sobie ten projekt przeczytać w całości. Ja tylko chciałbym tutaj kilka punktów przeczytać i zwrócić uwagę, co w tym projekcie jest zawarte, z czym ja generalnie się nie zgadzam i uważam, że no nie powinno mieć to w ogóle miejsca w Polsce, w teoretycznie suwerennym państwie. I tak, drodzy Państwo, Yy, Krajowa Strategia Zwalczania Antysemityzmu i Wspierania Życia Żydowskiego jest dokumentem programowym definiującym priorytety aktywności rządu w obszarze przeciwdziałania zjawisku antysemityzmu. Projekt opracowany przez Ministerstwo Sprawiedliwości, tutaj między innymi z udziałem M S W I A, M E N U, uczelni wyższych oraz Narodowego Instytutu Wolności. Cele projektu. Zjawisko antysemityzmu. Budowanie świadomości na temat specyfiki zjawiska antysemityzmu oraz związanych z nim zagrożeń. Punkt drugi. Polska bez przestępstw motywowanych antysemityzmem. Podpunkt pierwszy. Zwiększenie skuteczności karania i przeciwdziałania przestępstwom o charakterze antysemickim na poziomie policji i prokuratury oraz wsparcie sytuacji ofiar. Punkt, podpunkt drugi. Zwiększenie skuteczności karania i przeciwdziałania przestępstwom o charakterze antysemickim na poziomie sądownictwa. Podpunkt trzeci. Zapewnienie właściwej ochrony przed przestępstwami o charakterze antysemickim w polskim prawie. Podpunkt czwarty. Usprawnienie procedur monitorowania i gromadzenia danych na temat przestępstw o charakterze antysemickim. Więc, drodzy Państwo, widzicie już tutaj w tym punkcie drugim, Polska bez przestępstw motywowanych antysemityzmem, jak bardzo mocno jest położony nacisk na zwiększenie skuteczności pracy policji, prokuratury, sądownictwa. No właściwie można powiedzieć wszystkie siły rzucone, żeby te wszystkie antysemickie jakieś działania były surowo karane. Teraz przejdźmy do punktu trzeciego. Media i internet wolne od antysemityzmu oraz zniekształcania Holokaustu. Podpunkt pierwszy. Opracowanie i wdrożenie rozwiązań zapobiegania mowie nienawiści oraz antysemityzmowi w radiofonii, telewizji oraz na platformach audiowizualnych. Podpunkt drugi. Opracowanie i wdrożenie rozwiązań zapobiegania mowie nienawiści oraz antysemityzmowi w prasie i mediach internetowych. Podpunkt trzeci. Opracowanie i wdrożenie rozwiązań zapobiegania mowie nienawiści oraz antysemityzmowi w internecie. Podpunkt czwarty. Przeciwdziałanie zaprzeczaniu i zniekształcaniu zagłady w mediach oraz internecie. I znów proszę zwrócić uwagę na y, siłę, na skalę tutaj nacisku, jeżeli chodzi o przekaz w mediach. A więc najprawdopodobniej będzie tak, że jeżeli ktoś za pośrednictwem jakichś platform społecznościowych będzie na przykład krytykował działania Żydów, jeżeli chodzi o ludobójstwo w strefie Gazy, to taka osoba będzie uciszana, będzie eliminowana. Jej przekaz no, będzie ograniczony. Yy, teraz punkt czwarty. Edukacja o antysemityzmie i Holokauście. Podpunkt pierwszy. Edukacja szkolna na poziomie podstawowym i ponadpodstawowym. Podpunkt drugi. Edukacja na uczelniach wyższych. Podpunkt trzeci. Edukacja publiczna. I tutaj znowu taki krótki mój komentarz, jeżeli chodzi o dział edukacja. Widzimy działania rządu pani Nowackiej, która wstrzymuje zadawanie zadań domowych uczniom, zostają eliminowane lektury szkolne, jest mocno okrojony program nauczania w szkole, mówię w tej chwili o szkole podstawowej głównie. I z jednej strony tutaj troska w cudzysłowie o uczniów, o dzieci, żeby nie były przepracowane, żeby miały więcej czasu na swoje zainteresowania, na swoje zajęcia, a tutaj w tym projekcie dorzuca nam się znowu jakiś pakiet edukacji o Żydach, o Holokauście. Szanowni Państwo, jakieś zaburzenie tutaj y, chyba jest proporcji, jak sądzę. Punkt piąty. Potrzeby oraz bezpieczeństwo społeczności żydowskiej i jej dziedzictwa. Czyli znowu grupa ma być jakby no, promowana, potrzeby oraz bezpieczeństwo społeczności żydowskiej. Czy naprawdę w Polsce Żydom dzieje się jakaś krzywda? Czy oni są w jakiś sposób prześladowani? Czy oni nie mogą korzystać z wszystkich dóbr, które są w Polsce, przemieszczać się bez żadnych problemów? Ja nie słyszałem, żeby były jakieś publiczne ataki na Żydów, jakieś, jakieś pobicia, jakieś znieważenia. Są społecznością, która może w pełni korzystać ze swoich praw w Polsce.
I nie są w, w żaden sposób dyskryminowani. Zresztą ja osobiście też nigdy nie wypowiadałem się negatywnie na temat Żydów. Wypowiadam się negatywnie tylko wtedy, kiedy ich działania do tego, yy, do tego zmuszają, tak? Prowokują, aby zająć jakieś stanowisko. I między innymi w tej chwili w związku z tym projektem zajmuję też swoje negatywne stanowisko wobec pomysłu polskojęzycznego rządu, na którego czele stoi Donald Tusk. Tutaj jeszcze sobie wynotowałem, drodzy Państwo, takie zdanie z tego projektu: monitorowanie efektów kształcenia o Holokauście, antysemityzmie i dziedzictwie polskich Żydów dzięki systematycznym badaniom sprawdzającym poziom wiedzy i przekonań polskiej młodzieży. Czyli, drodzy Państwo, jeszcze będziemy mieli egzaminy, jeszcze będziemy mieli testy. Jak dobrze przyswoiliśmy sobie tą całą wiedzę, tą propagandę, która będzie specjalnie przygotowana i opracowana, żeby Polacy mogli się tego nauczyć, żeby mogli karnie nauczyć się tego wszystkiego, czego sobie życzy państwo Izrael. I na koniec jeszcze tutaj Państwu przeczytam ostatnie zdanie, dosłownie ostatnie zdanie z tego projektu, a mianowicie międzynarodowa współpraca w ramach ochrony miejsc pamięci. Drodzy Państwo, to zdanie na pierwszy rzut oka wydaje się niegroźne i specjalnie nic nie mówiące. Nic bardziej mylnego. Określenie międzynarodowa współpraca w ramach ochrony miejsc pamięci sugeruje, że Polska jako między innymi członek Unii Europejskiej, między innymi zobowiązany, Polska między innymi zobowiązana do przestrzegania umów międzynarodowych, to wiąże się właśnie z y, możliwością wpływania na politykę państwa polskiego przez siły zewnętrzne. Dlatego, że związani z umowami międzynarodowymi będziemy zobowiązani wypełniać ich y, polecenia, ich dyrektywy i tutaj nie będzie odstępstwa od tej reguły. Także tutaj na to też zwracam uwagę. Drodzy Państwo, projekt, projekt, założenie projektu jest takie, że ma zostać przyjęty w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, a więc w tej chwili można powiedzieć, planowane jest przyjęcie tego projektu na dniach, dlatego że mamy w tej chwili grudzień, do końca roku zostało już niewiele dni i jak tutaj czytamy, ten projekt ma być właśnie do końca roku przyjęty. Drodzy Państwo, Żydzi w Polsce to nie jest jakaś specjalna grupa yy, narodowa, która ma cieszyć się jakimiś szczególnymi względami, żeby tutaj yy, roztaczać nad nimi jakiś specjalny parasol ochronny i tworzyć, zmieniać polskie prawo właśnie pod kątem tej społeczności. Jeszcze raz powtarzam, społeczeństwo żydowskie ma prawo korzystać z wszelkich praw dostępnych w Polsce. Nikt im tego nie ogranicza. Ale jako Polacy, ja jako Polak, nie zgadzam się z tym, żeby było promowane, wspierane życie żydowskie w Polsce. Nie podoba mi się wspieranie jakichkolwiek inicjatyw, za którymi stoi społeczność żydowska. I tak jak powiedziałem wcześniej, w świetle tego, co się dzieje w strefie Gazy, w świetle tego, co się dzieje w Palestynie, terror, który stosuje państwo Izrael wobec Palestyńczyków, ludobójstwo, które jest w tej chwili, ludobójstwo, które dokonuje się w tej chwili na Palestyńczykach, dyskredytuje w całości jakiekolwiek oczekiwania czy żądania społeczności żydowskiej w Polsce.
I dlatego, drodzy Państwo, zapoznajcie się z tym dokumentem, przekazujcie sobie tę informację, bądźcie świadomi, co się dzieje w Polsce. A wszystko to mówię dlatego, że jak przyjdą następne wybory, to pamiętajcie i zastanówcie się, na kogo chcecie głosować i kto, jakie prawa i co szykował dla Polaków. Ja się z tym nie zgadzam. Ja krytykuję to w całej rozciągłości. Polska to jest miejsce, przede wszystkim dom dla Polaków. Polska to jest miejsce, gdzie mogą czuć się swobodnie i bezpiecznie wszyscy ludzie przy, przybywający, przyjeżdżający do Polski. Czy to y, będący tutaj y, tymczasowo, czy y, za zezwoleniem władz polskich, no, osiedlają się i mieszkają. Mogą mieszkać, mogą pracować, krzywda im się nie dzieje. Natomiast nie może być tak, że społeczność, inna narodowość narzuca swoje prawa tutaj w Polsce Polakom. Tak być nie może. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.